Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny pięćdziesiąty czwarty, o ile się nie mylę, odcinek Q and A. Zapraszam. Hej, witam Was bardzo serdecznie, jestem PawIk, a to jest kolejny pięćdziesiąty czwarty odcinek mm, na moich odpowiedzi na Wasze pytania. No i zaczynamy ten odcinek od kolejnego zestawu pytań. Zapraszam. Oczywiście też nie wszystkie pytania e, się pojawią, tylko te, które są ciekawsze, fajniejsze lub po prostu mądrzejsze. Zaczynamy. Sebas trzy dwa jeden. Co sądzisz o emo? Po prostu grupa społeczna i tyle. Nic do nich nie mam w ten sposób. War Thunder jest lepszy od World of Warplanes? Nie gram w ani jedno, ani drugie. Pozdrowisz mnie? Tak. Yy, najlepsza gra według ciebie? Yy, wiecie co, powiem wam szczerze, że chyba Battlefield trzy, bo ta gra na rynku była już około dwóch lat temu, jednak ciągle się utrzymuje i sprzedaje się yy, w dużych ilościach, więc chyba Battlefield trzy jednak, tak mi się wydaje. Lubisz horrory? Tak. Dirt dwa czy trzy? trzy. Tibia czy Metin? Ani jedno, ani drugie. Słuchasz metalu? Nie. Polish Penguin czy Rezi? Chyba jednak Rezi. Kiedy live? Ja, znaczy jak robię, no to wszyscy mówią, u będę, będę, mm, tak, tak, ja będę, be, mm, no co ty, ja cię nie za... Mm, nie, no będę, mm, tak, tak, ja będę, no mówię ci, mm, a w rzeczywistości jest osiem osób. Także nie wiem. Zobaczymy. Nagrasz Happy Wheels, jak coś to robię tobie mapki, nick Blenko trzynaście. Yy, nie nagram Happy Wheels chyba, no bo mi się nie chce tak właściwie. A takiego niku jak Deblenko trzynaście w Happy Wheels nie ma, cwaniaczku. Co sądzisz o sądach? No sądy są potrzebne, żeby sądzić złoczyńców, tak? Jakiej marki masz drzwi? Nie wiem, to nie ja je zamawiałem, czy to nie ja je zakładałem. Te drzwi były po prostu jeszcze przed moją kadencją, o tak powiem, więc nie mam pojęcia naprawdę zielonego. Pokażesz, że nie masz lipy? To nie jest lipa. To też nie jest lipa. I to także nie jest lipa. No i jak widzicie, nie mam lipy. Ruskowska Kaja, czy chodziłbyś z dziewczyną, która byłaby gotką? No wiesz, gorsety, ciemny, ostry makijaż. Szczerze powiedziawszy, nie. Na jaką literę zaczyna się twoje nazwisko? Na K. I co po niektórzy już wiedzą, jakie jest nazwisko. Martyna Manczak, lubisz bułkę z dżemem? Yy, no, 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 no lubię, ale są lepsze dania. Nuka czterysta piętnaście. Masz zamiar kupić sobie The Sims trzy Rajska Wyspa? Nie. Kupisz The Sims cztery? Tak. Warto kupić Call of Duty Modern Warfare trzy i B F B F trzy w tym roku, jeśli ktoś nie ma zamiaru kupować nowszych części ze względu na słaby sprzęt. Tak, bo gdy wyjdzie B F cztery, to na pewno trójka stanieje, a to jest taka gra, w którą szybko ludzie grać nie przestaną, więc jeśli nie masz na tyle dobrego kompa, aby kupić sobie nowszą część, B F trzy na pewno się kupić opłaca.
Czemu Medal of Honor Warfighter tak szybko staniał? Jest taki słaby czy co? Nie wiem, czy warto go sobie kupić. Teraz już nie warto, bo E A przerwało współpracę z Danger Close mm, do, do, dotyczącej tej gry, więc tutaj ani żadnego D L C, ani nic już nowego w Mochu nie będzie, więc po prostu y, warto y, kupić B F A, a nie warto kupić Mocha. Tyle. Gierki dziewięć dziewięć dziewięć. Lubisz pomarańcze? Y, szczerze powiedziawszy to nie, wolę mandarynki. Łukasz Zawadka. Kiedy kolejny let's play z G T A San Andreas? Nigdy. Po pierwsze, że usunęły mi się save'y, po drugie, że nikt tego nie oglądał. No może nie nikt, ale mało osób to oglądało, szczerze powiedziawszy. Czy zrobisz let's play z jakiejś nowej gry? Będzie taki filmik, najprawdopodobniej się pojawi taki filmik, w którym to wy będziecie pisać tytuły, bo jakiej gry bym nie zrobił, to i tak mało jest oglądalności takiej gry, takiego let's playa, więc po prostu wy będziecie decydować, co chcecie zobaczyć na moim kanale. Maciek jeden cztery zero siedem. Ile aktualnie posiadasz edyc-, edycji kolekcjonerskich gier? Yy, trzy chyba. Niedużo, bo po prostu edycje kolekcjonerskie kupuję tylko te, ty, tych gier, na których mi naprawdę bardzo, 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 bardzo zależy. Czy zrobisz let's play z beta Battlefield cztery? Być może tak, tym bardziej, że ja tą grę będę miał wcześniej trochę ze względu na kupno Medal of Honor Warfighter. Kiedy następny unboxing kolejnej gry? Nie wiem, teraz planuję kupić sobie kartę graficzną i monitor, więc jakieś gry, jakieś gry, no zobaczymy. Ale nie jestem w stanie wam powiedzieć. Zrobisz pokój gracza dwa tysiące trzynaście? No zobaczymy, bo to jest naprawdę niby tak szybko, ale jednak trzeba znaleźć czas i chęci. Po prostu wam tego nie mogę obiecać. Masz rodzeństwo, jak tak, to ile i czy starsze? Nie mam. D Michał dziewięć osiem jeden. Co byś wybrał? Sony Xperia P czy Samsung Galaxy S trzy Mini? Samsung Galaxy S trzy Mini. Bo nawet nie wiem, co to jest Sony Xperia P. Więc radzę Ci wybrać Samsung Galaxy S trzy Mini. Kupię Samsung Galaxy S trzy do tysiąca dwustu złotych. Yy, ciężko będzie. Na pewno będzie ciężko, ale być może jakaś jedna aukcja na sto właśnie taką cenę posiadam. Ale mówię, że będzie ciężko. Co ile sprzątasz pokój? Co dwa tygodnie? Co sądzisz o iPhone'ie pięć? iPhone pięć y, ma tylko tyle nowego, że się trochę wydłużył. Nic tam nie ma nowego, no i trochę jest lepiej zrobione, ale y, Apple, nie wiem, czy y, uważa, że już wszystko ma idealne. Ja po prostu mogłem mieć iPhone'a pięć, bo to jest ta, ten sam przedział cenowy co ten bydlak. Jednak, mm, no cóż, wolę jednak y, Samsunga, szczerze powiedziawszy. Ze względu na to, że po prostu Apple za ich politykę, za te patenty tej firmy po prostu nie trawię. Chociaż tablety robią dobre. Jaki masz sposób na naukę?
Jak się uczysz systematycznie, to do testu możesz tylko powtórzyć. Nie musisz, bo na przykład jeśli masz tam dział i z tego działu nie uczysz się wcale, tylko jak przychodzi test, to wszystko się uczysz. To się nie nauczysz tak. Musisz po prostu z lekcji na lekcję trochę sobie nawet raz przeczytać, dopiero potem mm, to tylko przypomnieć i na pewno oceny z testu będą lepsze. Jak mieć dobre oceny? Tak jak wyżej powiedziałem, uczyć się. Ile masz wzrostu i ile ważysz? Ważę sześćdziesiąt kilo, a wzrostu mam metr siedemdziesiąt coś. Tak wam mogę to powiedzieć. Łukasz Zawadka pyta jeszcze, czy kupisz G T A pięć? Tak. Yy, czy kupisz jeszcze jakąś strzelankę? No tak, na sto procent. Czy masz zamiar kupić jakieś G T A oprócz G T A pięć? Hmm, no nie, no bo przecież wszystkie G T A, które chciałem mieć, to już mam. Czy grasz w G T A Liberty City Stories na P S P? Nie. Informator jedenaście. Czy zmieniłbyś sieć Orange na Play? Nie. Dla mnie nie ma różnicy, w jakiej jestem sieci. Lubisz Skrillexa? Tak. Co sądzisz, gdy oglądasz swoje stare filmy? Że byłem strasznie niepewny siebie i miałem dziwny głos. Zarabiasz na YouTube? Zarabiam. Może nie. Zbieram grosze. Tak mogę to ująć. Zbieram po prostu tylko grosze. D Michał dziewięć osiem jeden. Pokażesz swój wynik testu ze speedtest kropka p l. Macie ze speedtest kropka net, jednak nie są to e, wiarygodne wyniki, gdyż mam problemy na linii i tam Orange, znaczy T P dzwoniło, że będą e, roboty, coś tamtego będą reperować, więc internet będzie wolniejszy, więc tu macie wyniki, ale nie wierzcie w to, bo to jest gówno prawda. Są oczywiście zaniżone. I tak dobrnęliśmy do końca tego odcinka, następny już za tydzień, a co jeszcze w tym tygodniu myślę, że Chunk Survival, e, no i jakiś taki film właśnie niby ankieta, jaką grę chcecie zobaczyć na moim kanale. A tymczasem ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do kolejnego zobaczenia, cześć!